Się Maja Ciesielska. Scena pierwsza, ujęcie pierwsze, akcja. Cześć, witajcie na moim kanale Maja Ciesielska M G. Dzisiaj y, zapraszam Was na haul zakupowy w formie pokazu mody, czyli nie będzie to taki y, przeciętny haul, tylko właśnie będzie w formie pokazu mody. Zapraszam. Dobry wieczór. Witamy na pokazie mody Maja Ciesielska M G. Dzisiaj pokażemy Państwu kilka stylizacji na różne okazje. Model, modelką, która będzie prezentowała ubrania, jest Maja Ciesielska. Prosimy o brawa. Kolekcja będzie przywieziona z Anglii, więc ceny będziemy podawać w funtach. Dziękujemy za uwagę. Pierwsza stylizacja jest bardzo wygodna, idealna na wyjście z przyjaciółmi do kina lub do McDonalda. Poncho jest bardzo wygodne, w ciekawe wzory. Jest idealne na chłodniejsze dni. Poncho kosztowało dwanaście funtów. Golf w paski przedpępek kosztował pięć funtów. Czarne spodnie kosztowały dziewięć funtów.
Na kolanach mają wstawki z lajkry, żeby kolana nie wypychały spodni. Buty kosztowały pięć funtów. Są bardzo wygodne. Bardzo wygodne. Bluzka i golf są z firmy Y D, spodnie z Denim Co, a buty z Atmospher. Następna stylizacja jest bardzo elegancka, idealna na urodziny u babci lub u cioci. Koszula z H and M kosztowała osiem funtów. Jest biała w czarne serca. Spodnie są z firmy Denim Co i kosztowały dziewięć funtów. Kolejną stylizacją jest strój do ćwiczeń w stylu fitness a la Chodakowska. Modelka zaprezentuje nam kilka ćwiczeń. Widać, że modelce ćwiczy się wygodnie. Strój nie krępuje ruchów. Komplet zosta- został zakupiony w H and M. Spodnie kosztowały trzynaście funtów, a top kosztował siedem funtów. Top ma z tyłu taką, ma z tyłu siateczkę, która pomaga wentylacji topu. Następna stylizacja jest to kurtka w kolorze zgniła zieleń. Kurtka ta była popularna w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Kosztowała ona osiemnaście funtów. Czerwona koszula z firmy Y D kosztowała sześć funtów. Kurtka jest firmy Candy Conture. Kurtkę można sobie przewiązać w pasie, jakby zrobiło się cieplej.
Kolejna stylizacja jest to bluzka w błękitnym kolorze w kwiaty. Kosztowała ona siedem funtów. Spodnie czarne, które już pojawiały się w innych stylizacjach. Stylizacja jest bardzo wygodna, idealna do szkoły. Kolejna stylizacja jest to bluzka w paski. Wykończona jest ona koronką. Do tego spodnie jeansowe, które też pojawiały się już w innych film, w innych stylizacjach. Przepraszam bardzo za pomyłkę. Buty również już się pojawiały. Bluzka kosztowała pięć funtów. Kolejna stylizacja to bluzka z napisem boho. Kosztowała ona jednego funta, gdyż była przecena. O, o. Widać, że ktoś się spóźnił do szkoły. Jest to bluzka z napisami Przepraszam za spóźnienie, zapomnia... nie założyłam skarpetek, zapomniałam mojego lunchu i zobaczyłam jednorożca. Jest to idealna bluzka do szkoły i idealne wytłumaczenie na spóźnienie. Kolejna stylizacja jest to strój do ćwiczeń. Ja akurat będę w nim ćwiczyła hip-hop. Modelka zaprezentuje Wam kawałek tańca. Strój jest bardzo wygodny. Jest to strój Adidas. Takie tropikalne kwiaty.
Dziękujemy za y, obejrzenie naszego y, pokazu modowego. Y, Zachęcamy też do kupowania ubrań z naszej kolekcji Maja Ciesielska M G. I jeśli Wam się y, podobał pokaz, to y, dawajcie łapkę w górę, a jeśli Wam się nie podobał, to łapkę w dół. Ale mam nadzieję, że dacie y, łapkę w górę i że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku.